Próbuję ją pogłaskać. Moja choineczko, moja choinka. Nie działa. Ja nie wiem, może to... Słuchajcie, czary mary jedno zadziałało. A teraz... Ale nie to. Słuchajcie, no to co, klaskamy jeszcze raz, może zadziała. Nie działa. Słuchajcie, nie wiem, nie jedliście chyba obiadu. Klaskamy mocniej. Słuchajcie, a może ja ją będę głaskać? Po całości? Ja nie wiem. Ona nie działa, w ogóle nie gada na mnie. No nie działa na mnie. Jak mam zrobić? Tak? Hmm. Hmm. Ja nie wiem. Ci klaszczą. Panie burmistrzu, no może pan da radę.
To tylko Mikołaj może.
Ja nie wiem. Panie burmistrzu, a jak mi trafi?
Musimy zawołać Mikołaja.
No ja nie wiem, gdzie on jest jeszcze. No i jak to jest? No i co, no i co robimy? Słuchajcie, burmistrz też chyba rozkłada ręce. Ja nie wiem, chyba się zepsuła ta choinka. Co wy dzieci na to? Zepsuła się? Nie zepsuła się. Jak co? Ja nie wiem, chyba się zepsuła. Może jakieś zaklęcie? Czary mary hokus pokus? Kurczę, żadne zaklęcie nie działa, słuchajcie. No i co to będzie?
Nie. Tam, tam są dziewczyny.
Burmistrz teraz kable łączy, chyba zadziała, bo się zepsuło.
Powiedz. No to w tym roku to nie będzie choinki. Właśnie, nie będzie choinki. Ej, mam ci coś Tymek powiedzieć? Ile, gdy tam?
Panie burmistrzu, damy radę? Udało się. Kurczę, nie już. Słuchajcie, Teraz, czekając na Mikołaja, dzieciaki, zimno jest, nie? To może się rozgrzejemy. Jest taka z nami osoba, pewnie już ją znacie, była u cioci Renaty już nieraz. Ciocia Kamila. I ona, słuchajcie, potrafi rozgrzać każdego. Także wszystkie dzieci zapraszam, dorosłych też. Troszeczkę się rozgrzejemy i będziemy czekać na Mikołaja.
Nie dogoni. Bo ty mi nie uciekaj, żebym ja cię znalazła potem.
No ja.
Czekaj, zobaczymy, co tu będzie.
Podjechaliśmy i Hania wypatrzyła już i tak.
Oni będą tańczyć.
Ja nie umiem. Tańczymy.
Tam jest taki przycisk. Słuchajcie, jednak Mikołaj trafił do nas.
O, ho, ho, ho.
Mikołaju, Mikołaju, długo czekamy na ciebie. I e, wszyscy już się martwiliśmy, że pobłądziłeś albo coś. A tutaj tyle dzieci przyszło do cioci Renaty, czekając na Mikołaja. Tylko nie tańcz teraz, bo już teraz będzie robota.
Ho, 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 ho. Witam wszystkich. Czy to jest Blachownia? No dobrze trafiłem. Moje renifery musiały odpocząć. Nie ma śniegu. Sanie nie, nie chciały jechać i musiałem do was dotrzeć na nogach. Przepraszam za spóźnienie, ale w końcu dotarłem. Jestem u was. Cieszycie się? Tak! Dobra. A grzeczni byliście? No to dobrze, bo żadnej rózgi nie mam. Bo jak myślałem, że wszyscy są grzeczni, także nie, nie zabrałem żadnej rózgi. Same prezenty będą.
Że Mikołaju, jedna miała być taka duża. Znowu się z- zapomniałeś.
Została w saniach, niestety.
No ja nie wiem, Mikołaj jest zapominalski. Ja bym poprosiła do siebie Igora. Jest Igor? Chodź, Igor, to jest taki mały następca Mikołaja. Nie ten Igor, taki cały czerwony. Taki ma, cały czerwony Igor. To jest taki pomocnik Mikołaja. Nie wiem, gdzie on jest. Jest? Chodź, Igor, przywitaj się ze starszym kolegą. Ja mam taką prośbę do ciebie. Ty jesteś młodszy, Mikołaj już jest, ma swoje lata. To może będziesz podawał prezenty, co? Ale tak Mikołaju będzie, będzie pracował, to może pierwszy dostanie prezent, co?
No tak wypada, żeby pierwszy dostał. Za pracę musi być zapłacone najpierw, z góry. Burmistrz musi tutaj słyszeć, jak się to pracuje, jak się płaci za wszystko. Za wszystko.
Także Mikołaju, może usiądź sobie, Igor tu będzie pracował. Daj tą lachę, bo... Mikołaju, daj tą laskę, potrzymamy. Tutaj może twój pomocnik potrzyma ci, a ty będziesz tutaj działał. Z... Yy, potrzymasz, tak? I tutaj jest dużo paczek, słuchajcie. Więc słuchajcie, ustawiamy się po kolei dalej, żeby Mikołaj miał czym oddychać, żeby każdy mógł spokojnie dojść do Mikołaja. No i co, zaczynamy czy nie? Dobra.
Ale chłopaki, zróbcie tu miejsce, dobra.
Zróbcie miejsce.
Tam przyjdź sobie, tam, nie tu. Dzieci, ale zróbcie tutaj miejsce.
Dzieci, zróbcie dwa kroki. Mikołaju, chwilę zrobimy przerwę. Dzieci, dwa kroki do tyłu.
Proszę.
Mikołaju, taki maluch do góry się wystawił. Prosimy tylko pana w tym maluszkiem.
Idziemy.
Tutaj jest maluszek następny, taki, że już też ledwo.
Dobra, to daj, ja ją wezmę, a ona
Mam twoją.
Zobacz. Majcia.
Teraz tu.
Mikołaj? Daj coś Mikołajowi. I pani.
Dziękuję pani bardzo.
Pani Mikołajowej, piąteczka.
No, super.
Super.
I idziemy, nie będziemy robić na torze.
Idziemy. Mam, mam. Wszystko. Chodź tutaj!
Dwa kroki do tyłu, dzieci. Mikołaju, przerwa, bo się zmęczyłeś. Dwa kroki do tyłu.
A Ala? A gdzie jest Ala?
Jeszcze, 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 jeszcze. Tu robimy przerwę. Ewa Pluta, jest taka dziewczynka?
Purgal.
Ewa Purgal, jest taka dziewczynka? Chodź, kochanie. Słuchaj, u Mikołaj... Chodź, kochanie. U cioci Renaty nikt nie ginie.
O, chodź.
Jeszcze jedną, tak? Chodź, kochanie, bo ty się wychylasz tak tu mocno. Ojciec nie słyszy. O, tam jest jeszcze maluszek. Chodź, maluszku, do nas. Jeden i drugi maluszek, chodźcie. Pewnie. Duże dzieci poczekają, mają czas. Chodź, kochanie. A co tam paczka jest, to nie trzeba dziękować już.